Dzień dobry. Ja chcę Wam opowiadać o immunnej systemie. Immunna systema człowieka jest bardzo, e, odpowiada za dużo rzeczy i to nic nowego ja Wam nie powiem. Immunna systema to jest e, taka rzecz, która pracuje na hormonach, na tam takich e, e, wojowników, który pomaga tam walczyć z, z infekcją, z chorobami. Nawet kiedy u człowieka stwarza się komórki rakowe, on potrafi, immunna systema potrafi poznać ich i zniszczyć. To także immunna systema to jest bardzo dla człowieka super potrzebną rzeczą. I bez niej nic nie zrobisz. Kiedy człowiek ma problemy z immunosystemą, a wtedy, kiedy on denerwuje się, kiedy jest zmęczony, kiedy jest stresowy, jeżeli u człowieka długo w życiu bywa stresy, dłużej jak kilka dni, już tydzień, jeżeli nie daj Boże już drugi tydzień, to będzie już problemy. U człowieka jest taka, organizm tak robi, jeżeli on będzie w pustyni, bez wody, bez jedzenia, jego organizm po troszeczku wyłącza wszystkie systemy i zostawia tylko najodpowiedniejszy dla, żeby wyżył. To serce, mózg i po troszeczku nawet nerki on od, potem od, odłącza. Tak on broni się, żeby wyżył człowiek. Jeżeli dostaje pomoc, po troszeczku wszystko włączają się. Kiedy tam dostaje wody człowiek, wszystko, wtedy wraca do życia. Często udaje się uratować takiego człowieka. Kiedy na stresach jest człowiek, też jest podobna sytuacja. Stres to, żeby wytrzymał psychika człowieka, mózg, wyłącza się wszystkie inne systemy u człowieka, to wyłącza się i ta sama immunna systema, kochany. Wtedy człowiek jest, zostaje bez obrony. On szybciej zachoruje. Wtedy, kiedy stresuje człowiek, jest nieodporny. Jeżeli jest napięcie w życiu, to on przeziębi się i, i kiedy nawet dzieci w szkole, w, W przedszkolu nawet, tam też stresy jest i to, i to im tam trzeba za siebie tam postać, wiesz. I wtedy on nie, nie taki odporny, on bez obrony, bez rodziców. Dziecko w przedszkolu to jest taki zostawiony sam na siebie. A te nauczycielki to nie jest mama i tata, które tam, oni od niego dużo życzy i on czuje się bezbronny. I wtedy stresuje, stresuje, stresuje on i wtedy szybciej przeziębi się, szybciej choruje. Z początku dzieci, kiedy idą do przedszkola, często to bywa. I nie wszystkie wytrzyma tak dobrze te wirusy tam, a tam jest wirusów dużo i wszystkie dzieci przynoszą, które jest sami już odporne, a inne dzieci nie, to oni dostają. O takie idzie. A dorosli, kiedy stresują, im wyłącza się ta immunna systema. Rozumiecie wtedy, co dzieje się? Nawet tych komórek rakowych organizm nie potrafi zniszczyć, bo oni wszystko, cały czas produkuje się i u was, i u mnie, u wszystkich. I wtedy jest. Bywa tam i takie wystraszenia, coś takiego. Wszystko, co spowoduje jakiś stres, jakie nerwy. Krótki wszystko dobrze, dłuższy to już nie. Krótkiego często wytrzyma człowiek, a długiego to potem i pojawi się te, wiecie, z, kiedy obserwujecie innych życie, to choruje na raki, coś, że niedobrze w życiu było. Cierpiał, nieszczęśliwy człowiek był, coś tam jemu niedobrze w życiu, wtedy i choruje. Tak z tymi chorobami. I teraz jeszcze chciałam wam o innych tam. I, i to, jeżeli stresuje człowiek, to nie pracuje jego splot słoneczny. Ta czakra, ten punkt, który jest tu pod żołądkiem. I wtedy bywa biegunka. Może to spowodować, kiedy splot słoneczny nie pracuje, to problemy wokoło całe, bo to jest splot słoneczny, bo wszystkie organy obok tej toczki jest, może być uszkodzony. To bywa, że mężczyznom prostata tam nie, niedobrze zaczyna tam działać i czakra nie pracuje, to potem tam problemy duże. Kobietom miesiączki tam z cyklu wychodzi nienormalny albo, albo w ogóle znika. Może to stresy, wiecie, wszystkie, że na serce bardzo tam niedobrze. I pojawia się inne problemy, z, nawet z wzrokiem, oczami, trawieniem, bo to sam żołądek i e, e, tam e, uszkodzenie różne. I astma, i dużo problemów. Także jak to z tymi stresami radzić, kochane? Jest różne sposoby. Nawet taki, um, można nawet taki relaks robić i, i e, sam siebie człowiek może dużo pomóc. Medytację taką oddechową. Ja wam poradzę taką oddechową medytację robić. Stresy, coś nie idzie w życiu, w rodzinie, ludzie nieszczęśliwi, coś tam kłóci się i na pracy coś, i finansowe. No, milion, wiecie, bywa przyczyn, że człowiek stresuje. To wy musicie to wytrzymać, ten period w życiu. Wytrzymanie to jest obowiązkowe i musicie jakoś ten ciężki period życia wytrzymać. A potem zawsze bywa te, wiesz, wiecie, długo nic nie trwa, ni źle, ni dobre. Jeżeli dobre, to będzie źle, jeżeli źle, znów będzie dobrze, wiecie jak jest. Ale ta medytacja, którą ja wam poradzę, to wam pomoże. To musicie po prostu oddychać jak wszystkie, jak, jak normalnie robicie. Ale lepiej leżeć. Leżeć tak, że ręce obok, nogi troszeczkę boki, o tak na łóżku sobie tak. Z początku, żeby było cicho, nikt nie przeszkadzał. I robicie jedną rzecz, to tako, taki relaks mózgu, odprężenie mózgu. Dacie kilka minut, że odpoczął i znów potem będzie odpoczęty silniejszy. To robi się po prostu tak. Człowiek zamyka oczy, leży albo siedzi, no byle gdzie to może, nawet jechać na samochodzie można to robić. To mózg nie wyłącza się, tylko e, myślenie wyłącza się. To dwa różne rzeczy.
I można, ja tak robię nawet prowadząc samochód. I nawet wtedy reakcja będzie szybsza, potem, dlatego że mózg nie zajęty myślami, a on odpoczywa, a ja widzieć wszystko i drogę i wszystko widzę, jak prowadzę samochód. Ale lepiej z początku to poleżeć. I po prostu leżysz, oddychasz i myślisz tylko dwa słowa twojej głowy. Cicho, nie trzeba mówić, tylko myśleć. Wdycham, wydycham, wdycham, wydycham. Taki relaks robić. To taki super relaksowy, to najlepsza medytacja dla odpoczynku. Możecie to robić nocą, kiedy nie możecie spać. Wieczorem, jeżeli nie możecie zasnąć. Nawet nie poczujecie, poczujecie, kiedy e, wyłączacie się i już spicie. I to będzie wam, kiedy macie czas. Nawet pracy, idziecie do toalety, gdzie tam popić wody i paru minut nawet to da bardzo duży efekt. I nic nie dajcie myśleć mózgu, tylko wdycham dwa słowa w głowie. Wdycham, wydycham. Jeżeli jakie różne myśli do głowy chcą wchodzić, wracacie znów. Wdycham, wydycham. Wy pychacie te myśli z głowy i znów wdycham, wydycham. I potem nawet nie będzie, z początku to nie, ale potem nawet nie trzeba będzie myśleć, że wdycham, wydycham. Po prostu będziecie e, taki relaks. Wyłączacie się i nic nie myślicie. I już, i to idzie. Ale to już będzie po pół roku, po ile, jeżeli to będziecie. I to tylko jedyny wam radzę ratunek na te, tych czas, gdzie wy możecie sami siebie, bez y, tych leków uspokajających, bez antydepresantów, które niszczy mózg. Wy potem nigdy nie będziecie mieli takiego mózgu po ich życiu. On zniszcza mózg. To najgorsze leki w świecie, które ja wiem, bo człowiek nawet kiedy przestanie ich używać, on nigdy nie będzie taki sam. Uszkodzony będzie mózg miał. Kochany, tego nie radzę. Sami siebie. To będziecie wam bardzo dobry taki, wiesz, impuls i pomoże. Tylko ćwiczycie. Ćwiczyć trzeba i przywyknijcie do tego i nie zapomnijcie to robić. Często, często to róbcie. Życzę wam zdrowia i równowagi psychicznej, uspokojenia i sami róbcie i innym powiedzcie to. Dzielicie się tym moim na swoim Facebooku, że ludzie inni, których kochacie i chcecie im dobrego, że widzieli to. Prenumeratę róbcie na tym czerwonym, prenumerować nażmijcie. To nic wam nie kosztuje. To będzie tylko, żeby wszystkie moje te e, porady dostaniecie, kiedy ja ich wypuszczam e, nowe. To będziecie te dostawali. I jeszcze taki dzwonek, na którego nażmisz i tam jest osobiście. Napis na osobiście, to wam wiadomość, gdzie znaczek YouTube'u przyjdzie jak S M S. Będzie taki znaczek, że przyszła wiadomość, że wypuściłam nową coś tam na wam po, posłuchać i poradzić. Życzę wam zdrowia, życie i dajcie lajki, bo kiedy dajcie te lajki, że wam podoba się, to i podziękowanie mnie, i więcej ludzi, YouTube wyrzuca, wtedy więcej ludzi widzi to. A ja to robię bezpłatnie, ja nic za to nie dostaję pieniędzy. Ja chcę tylko wam pomóc, żeby byli zdrowi, wam wszystko dobrze poszło i sami siebie mogli pomóc. Do zobaczenia, do następnego. Bye bye.